Siema, tutaj Mentor1S. W dzisiejszym poradniku chciałem wam pokazać, jak postawić serwer Minecrafta pod najnowszą jego wersję 1.5.01. Więc otwieramy przeglądarkę internetową, wchodzimy w link, który podam w opisie. Zjeżdżamy na dół i szukamy takiej nazwy getthenewserver.jar i klikamy here. Zapisujemy, lokalizujemy ten plik i kopiujemy go. Potem tworzymy folder albo na pulpicie, albo w jakimś dysku i wymyślamy sobie jakąś nazwę. Ja sobie zrobię folder o nazwie serwer. Wchodzimy w niego i wklejamy. Ja mam taką oto nazwę Minecraft Serwer i na końcu mam 8, ponieważ ja już pobierałem to kilka razy, dlatego sobie zmienię nazwę na Minecraft Serwer. Klikamy OK i otwieramy. Jak widzicie, ładują nam się tutaj procenty. Czekamy, aż nam się wszystkie załadują. Ech, no, szybciej, szybciej troszkę. Dobrze. I pojawiła się nam taka oto <clears throat> informacja. Info, done, jakieś tam numerki będą. For help, type help or znak zapytania. Minimalizujemy to. I szukamy takiej oto nazwy. Serwer, plik properties, który ma rozmiar 1 KB. Otwieramy go za pomocą notatnika, ale ja otworzę za pomocą WordPada. Pojawiła się nam taka oto lista. Level name, nazwa naszego świata. Jeżeli chcemy mieć inny świat, po prostu wrzucamy tutaj link z tego świata i wpisujemy tutaj jego nazwę. Hell World, czy mamy się odradzać w piekle? Czyli zostawiamy false. Spawn monsters, czy mają być potwory? Ja nie chcę, bo będzie lagowało serwa, czyli false. Online mod, czyli że serwer prosi nas o oryginalną wersję Minecrafta konta premium. No, czyli jak ktoś ma oryginalną, wpisuje true, jeżeli ktoś nie ma, to false. Spawn animals, czy mają być zwierzęta? Ja nie chcę. Max players. Ja dam na początek, no załóżmy 3. Serwer IP. Jeżeli chcemy mieć serwer na Hamachi, to przepisujemy IP z Hamachi. Jeżeli ktoś nie chce mieć serwera na Hamachi, zostawia puste pole. Ale ja otóż chcę mieć serwer na Hamachi, dlatego wpisuję IP z Hamachi. PvP. Czy gracze mogą się bić, czy nie? Oczywiście ja nie chcę. Level seed, tutaj nic nie robimy. Server port też nic nie robimy. Allow flight nic nie robimy i whitelist też nic nie robimy. Zamykamy, zapisujemy. To również to zminimalizowaliśmy, wyłączamy i odpalamy jeszcze raz serwer.
Jak widzicie, nic nam się nie ładowało. Pojawiła się nam taka oto informacja. Info, done, jakieś numerki, for help, type help oraz znak zapytania. Teraz wchodzimy na Minecrafta, bierzemy multiplayer i wpisujemy IP z Hamachi 68.173. Jest, jest. I klikamy connect. Jak widzicie, połączyło mnie z serwerem. Mogę sobie już grać z graczami i reklamować serwer. To by było na tyle w moim poradniku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No, to na tyle. Subskrybuj.